Być wierzącym, być wyznawcą Pana Boga, to zgłębiać i przyswajać sobie Boże Ojcostwo. Na czym ono polega? Ojcze nasz, któryś jest w niebie. W ten sposób kierujemy nasz wzrok ku niebu. Na ziemi dzieją się różne rzeczy, ale nasze życie jest ukierunkowane ku Bogu i nasza doczesność jest skierowana do życia wiecznego. Moi drodzy, liturgia Słowa to pierwsza część liturgii eucharystycznej. Trzeba nam wsłuchiwać się w treść liturgii Słowa, w treść tych czytań po to, żeby zaczerpnąć naukę i siły do dobrego życia. Te czytania nie tylko odkrywają nam coś z przeszłości, ale mają służyć nam tu i teraz. Mają nam pomagać żyć dobrze. Pierwsze czytanie pochodzi ze starotestamentowej Księgi Rodzaju i dotyczy zła, grzechów popełnionych w Sodomie i Gomorze. Były tak okrutne, tak wielkie, że Bóg postanowił obydwa miasta zetrzeć z powierzchni ziemi. I oto pojawia się Abraham i w rozmowie z Bogiem prosi Boga o ocalenie tych miast ze względu na sprawiedliwych, którzy mogą się tam znajdować. I rozpoczyna się ten niezwykły targ, który przypomina targ, jaki nieustannie dokonuje się na Bliskim Wschodzie. Targowanie się, którego pewnie wszyscy tak czy inaczej doświadczyliśmy. A jeżeli w tym mieście jest pięćdziesięciu sprawiedliwych, to czy zniszczysz to miasto bez względu na tych pięćdziesięciu? A może jest czterdziestu, a może trzydziestu, a może dwudziestu sprawiedliwych, aż w końcu, a może w tym mieście jest dziesięciu sprawiedliwych? Nie zniszczę, odpowiedział Bóg, przez wzgląd na tych dziesięciu. Okazało się jednak, że nawet dziesięciu sprawiedliwych nie było w Sodomie i Gomorze. I obydwa miasta zostały starte z powierzchni ziemi, gdzieś są tam na południowych krańcach Morza Martwego.
Odnieśmy to do naszych czasów. Nie brakuje w nich zła. Czasami dotkliwego i dramatycznego, jak to, co wydarzyło się kilka dni temu w podwarszawskiej parafii. Czegoś takiego zapewne nie doświadczyliśmy za naszego życia, żeby kapłan, jeden spośród nas, dopuścił się zabójstwa. Przeżywamy to wszyscy, a szczególnie my kapłani, zadając sobie pytanie, co stało się w tym człowieku. Nie tylko z tym człowiekiem, ale co stało się w nim. Ale na tym pytaniu nie możemy poprzestać. Musimy pójść w ślady Abrahama i prosić, prosić Pana Boga, aby zło, które stało się, zło, które może zachwiać wiarą nie tylko zwyczajnych wiernych, ale także nas, kapłanów, aby to zło zostało przez Boga przezwyciężone. Potrzebna jest więc modlitwa, ufna i gorąca i oddana Panu Bogu. I potrzebna jest świadomość, którą trudno wyzwolić, trudno mieć, ale powinniśmy starać się, żeby zawsze ją zachować. Ta mianowicie, że granica pomiędzy złem i dobrem nie przebiega pomiędzy ludźmi. Granica między złem a dobrem przebiega w każdym człowieku. I takie właśnie wydarzenia tragiczne to poświadczają, na to wskazują. Trzeba więc się modlić, aby świat nie popadł w ruinę i aby również Kościół nie zachwiał się w posadach. Potrzebny jest w każdym pokoleniu nie jeden, ale tysiące Abrahamów, którzy modlą się do Pana Boga, prosząc, aby nie niszczył wszystkich ze względu na tych, którzy są sprawiedliwi. A jaka powinna być nasza modlitwa do Boga? To pytanie zadali uczniowie Jezusowi, prosząc: Panie, naucz nas modlić się. Jezus odpowiedział. Mamy dwie wersje tej modlitwy, zapisaną w Ewangelii świętego Mateusza i świętego Łukasza. Ta, którą odmawiamy w pacierzu, pochodzi z Ewangelii świętego Mateusza. Dzisiaj czytaliśmy Ewangelię świętego Łukasza. Drobne różnice wskazują tylko, że być może Jezus uczył tej modlitwy kilkakrotnie przy różnych okazjach. Utrwaliły się więc dwie bardzo podobne wersje.
Kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze nasz. Wszyscy zwracamy się do Boga jako do Ojca. Niektórym przychodzi to trudno. Kiedyś uczyłem dzieci w domu dziecka i one z trudem, zwłaszcza dziewczynki, uczyły się modlitwy Ojcze Nasz. Nie mogłem tego zrozumieć. A wychowawczyni powiedziała: to ksiądz nie rozumie? Przecież one, gdyby miały dobrych ojców, to by ich tu nie było. Trudno im było mówić Ojcze Nasz. I tak dochodzimy do pierwszego wniosku. Mianowicie mamy patrzeć na Boga jako na Ojca, nie przez pryzmat ludzkiego ojcostwa i ludzkiego macierzyństwa, bo to bywa, że zawodzi, lecz mamy na ojców i matki patrzeć w świetle tego, kim jest Bóg jako Ojciec. Być wierzącym, być wyznawcą Pana Boga, to zgłębiać i przyswajać sobie Boże Ojcostwo. Na czym ono polega? Ojcze nasz, któryś jest w niebie. W ten sposób kierujemy nasz wzrok ku niebu. Na ziemi dzieją się różne rzeczy, ale nasze życie jest ukierunkowane ku Bogu i nasza doczesność jest skierowana do życia wiecznego. I to jest najważniejsze przesłanie, jakie możemy usłyszeć i jakie możemy przyjąć w Kościele. Nie tylko budowanie ludzkiej wspólnoty i społeczności, ale ukazywanie ludziom wiernym drogi do Boga i ku życiu wiecznemu. I często powtarzam, że modlitwę Ojcze Nasz powinniśmy odmawiać na palcach, bo to jest siedem próśb. I powinniśmy mieć świadomość tych siedmiu próśb. Siedem to jest liczba doskonała, liczba pełna. Siedem darów Ducha Świętego, siedem sakramentów świętych, siedem dni w tygodniu. Pełnia, doskonałość. I oto poszczególne prośby. Święć się imię Twoje. Najważniejszym celem modlitwy jest uwielbienie Boga. Są różne formy modlitwy. Prośba, błaganie, przebłaganie, które będziemy również mieli dzisiaj pod koniec mszy świętej.
Dziękczynienie, ale najpiękniejsza modlitwa to uwielbić Boga ze względu na Niego samego. Święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. To druga prośba. Na świecie są królestwa, rządy i panowania i państwa. Są ludzcy władcy, którzy domagają się posłuszeństwa, są ludzkie prawa. Ale jeżeli rozminą się z prawem Bożym, jeżeli rozminą się z budowaniem Królestwa Bożego, obraca się to przeciwko ludziom. Królestwo Boże to królestwo prawdy i miłości, dobroci, przebaczenia i pokoju. Prosimy, aby Bóg zadomowił się pośród nas. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. To trzecia prośba. W niebie Bóg sobie poradzi, a na ziemi potrzebuje nas, abyśmy narzędziami byli wypełniania Jego świętej woli. A Jego świętą wolę poznajemy w Bożych przykazaniach, tych dziesięciu oraz tych, które zostały z nich rozbudowane. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zatem uczyń nas, Panie Boże, narzędziami Twojej dobroci, Twojej sprawiedliwości i Twojego prawa. Czwarta prośba. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. To niezwykła prośba. Ewangelia została zapisana w języku greckim. I w języku greckim ta prośba brzmi ton arton hemon ton epiusion dos hemin semeron. Jest w tym wyrażeniu niezwykłe słowo ton epiusion. Chleba naszego ton epiusion daj nam dzisiaj. To słowo nie przynależy do naturalnego porządku. Przetłumaczyć je trzeba było i tak tłumaczono od starożytności: chleba naszego nadzwyczajnego, chleba naszego nadnaturalnego daj nam dzisiaj. I w najstarszych komentarzach rozpoznano tutaj prośbę, wołanie o Eucharystię, aby Eucharystia była naszym codziennym chlebem. W naszym przekładzie mamy chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, ale nie tylko o ten chleb, którym karmimy się na stołach chodzi. Chodzi również o ten chleb, który przychodzi do nas z ołtarza. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
To najdłuższa prośba, piąta i jedyna, która jest opatrzona warunkiem, uwarunkowana. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. A jeżeli my nie odpuszczamy naszym winowajcom, zatrzymaj, Boże, nasze winy. Taki jest sens tej prośby. Ta prośba to jest prośba o przebaczenie, o przebaczenie, które pochodzi od Boga. Ale i my mamy przebaczać. My mamy uczyć się trudnej sztuki przebaczenia. <clears throat> Bywają w życiu sytuacje, kiedy ta sztuka przebaczenia przychodzi szczególnie trudno. I nie wódź nas na pokuszenie. Trzeba by to po polsku przetłumaczyć: i nie dopuszczaj na nas pokusy domyślne takiej, której nie moglibyśmy znieść. Jeżeli dopuszczasz na nas pokusy, to daj nam siłę, abyśmy mogli je pokonać, abyśmy mogli je przezwyciężyć. Myślę, że taką pokusą jest również to, co się kilka dni temu stało pod Warszawą. Zachwiało to wiarą z pewnością niejednego człowieka i zachwiało nadzieją, i zachwiało zaufaniem. Jest to pokusa, którą Pan Bóg na nas dopuszcza, ale daj nam siłę, abyśmy z tego wyszli i abyśmy wyszli ze wszystkich przeciwności, które obracają się przeciwko Tobie i przeciwko nam. I ostatnia prośba, siódma, ale nas zbaw ode złego. Tym, co najgorsze może przytrafić się człowiekowi, jest oderwanie od Boga i pójście, zapadnięcie się w sidła złego. Już nie tylko zła z małej litery, ale złego z dużej litery, bo on istnieje. Nazywamy go szatan, co z hebrajskiego znaczy wróg, przeciwnik Boga. Albo nazywamy go diabeł, co z greckiego znaczy ten, który dzieli, ten, który jątrzy. Zbaw nas od złego. Zbaw nas od jego sideł i od tego, byśmy nigdy nie odeszli od Ciebie.
Każdy kapłan, który odprawia mszę świętą, tuż przed komunią świętą odmawia modlitwę, której wierni nigdy nie słyszą. Ze złożonymi rękami kapłan cicho przed przyjęciem Komunii Świętej modli się do Boga. A koniec tej modlitwy to spraw, abym nigdy nie oddalił się, nie odpadł od Ciebie. Wszyscy potrzebujemy Bożego miłosierdzia. Jezus uczy nas sztuki modlitwy. Pod koniec dzisiejszej mszy świętej zwrócimy się do Pana Boga ze wspólnym przebłaganiem. Uczmy się sztuki przebłagania po to, abyśmy mogli wysłużyć dobro dla tych, którzy szczególnie go potrzebują.
W książce Ojcze Nasz możemy odkryć głębię najważniejszej modlitwy chrześcijaństwa. W Ojcze Nasz ksiądz profesor Waldemar Chrostowski ukazuje niezwykłe znaczenie słów, których Jezus nauczył swoich uczniów. To nie tylko teologia, to także duchowa podróż w głąb naszej wiary. Jakie przesłanie kryje się w każdym wersie modlitwy pańskiej? Jak jej słowa mogą kształtować nasze życie? Sięgnij po tę książkę i odkryj moc modlitwy. A na stronie biały kruk kropka p l książkę możesz kupić z dużym rabatem.